Dziękuję wam za dziesięć subskrypcji, nawet nie mogę wam za to dziękować. To jest rap dziesięć dzień, dziesięć, więc dlatego krótka jest taka muza. Więc zostaw suba i łapkę do góry. Nawet nie musisz. O kurde, moja lampa się trochę popsuła, to nie moja wina, ej. Ej! O kurde, co się działo? O nie, co się dzieje? Ale ja totalnie nic takiego nie ruszam. O Jezus Maria, co się dzieje? Ta awaria! O Jezus Maria, chyba to zgasło. Co tutaj z tą imprezą się dzieje? Ej, ej, dziękuję za dziesięć subskrypcji nad moim kanałem. Dziękuję wam bardzo nad dziesięcioma subskrybentami pod moim kanałem. Ej, ej, ej. Chyba zgasło. Zgasło światło, nie!